Napisałem, pewna dziewczyna przyszła z mamą i mama powiedziała, żebyś zdechł pod płotem. I do tego, do mnie tak powiedziała, a do tego napisał tekst Jesienin. A gdy miesiąc świeci nocą połową, kiedy świeci tak jak wszyscy dia... Co? Rany boskie, no. No, przecież wiesz, że patrzę na ciebie. A gdy miesiąc świeci nocą połową, kiedy świeci tak jak wszyscy diabli, za łukami, ze zwieszoną głową, do znajomej wlokę się knajpy, gwari wrzask tej spelunce smutnej, lecz przez całą noc aż do świtu deklamuje wiersze prostytutkom, z bandziorami chleje spirytus. W końcu sam opuściwszy głowę w alkoholu topie spojrzenie, by nie patrzeć twarz w twarz losowi, by pomyśleć czymś innym przez mgnienie, by nie patrzeć na jej napiąstki, na jedwab z jej ramion płynący. W tej kobiecie szukałem szczęścia, a zagładę znalazłem niechcący. Śpiewaj, Sandro, ukaż nam z bliska naszą młodość bujną, zawadiacką. Niech innego całuje i ściska, zblazowana piękna łajdaczka, tak jest gorzka ta prawda tej ziemi. Podpatrzyłem ją chłopięcym wzrokiem, liżą wszystkie psy po kolei. Sukę ociekającą sokiem. Więc dlaczego ta zazdrość mnie zżarła? Więc dlaczego ja tak się gnębię? Nasze życie, prześcieradło i barłóg, nasze życie, pocałunek i w głębie. Śpiewaj, Sandro, wyroczna wymowa. Rąk tych wieść o wyrocznej zatracie, ale wiesz co? Pies z nią tańcował. Ja nie zdechnę pod płotem, mój bracie. No chodź. Aha, teraz jest.
To mój ulubiony utwór, który napisałeś, Moskwa, Moskwa Karczemna. Robimy ją z Adamem, zagramy ją następnym razem. O ten, co był. Jest piękny.
Co? Ja nic nie zrozumiałem, bo to buczy i buczy.
Później ci powiem, jak będziemy tam. No i teraz to będzie teraz się wydarzy, bo tak jak mówiłem, magia czakramu, ale wydaje mi się, że raczej wróżki Agnieszki i czarodzieja Edwarda. Nie dość, że zacząłem śpiewać, to jeszcze napisałem piosenkę.
Księżniczki dawno poszły spać. Sieć zarzucono, w sieci trudno jest stać. I jeszcze jedną, jedyną prośbę mam. Lej to i oszczędzaj, dziś na wszystko nas stać. Na wszystko stać. Absolut spłynął, a sznur pereł zgasł. Kasztelan obserwuje nas. Jedynie jedną, jedyną prośbę mam. Mów trochę wolniej, mamy czas. Jak nigdy mamy czas. Straciłem głowę, to korona trzyma mnie. Bohaterowie padli, błazen przysiadł się. Jedynie jedną, jedyną prośbę mam. Otwórzmy drzwi, niech dwór wie gdzie. Dwór wie gdzie. Korona spadła, ona trzyma się. My, mędrcy świata, monarchowie. Straciłem głowę, korona trzyma się. My, mędrcy świata, monarchowie. Monarcha wie, król wszystko wie. Dziękuję.
No chodź, wyjdź już. No chodź już śpiewać, chodź. Już odpocząłeś za dużo. Co ja?
A ja ci nie, nie, chwileczkę, to będzie teraz wbrew temu, cośmy przygotowali, bo już dużo rzeczy było wbrew. Ja ci odpowiem na tą Moskwę karczemną.
No?
Tylko jak mi zagrasz?
Co?
<laughs> Jak mi zagrasz, to ci odpowiem na tą Moskwę karczemną.
Jak ci zagram?
No jak mi zagrasz? Ja ci zaśpiewam, a ty mi zagrasz. Poczekaj chwileczkę.
Nie, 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 nie. Momencik, momencik, momencik. To może przypadek, że znów się widzimy. Patrzymy na siebie w spokojnej udręce.
Spojrzeniem spłowiałym przez lata i zimy. Dziś tylko się znamy, nic więcej.
Dzielimy złą ciszę obcymi słowami. Ty serce masz chłodne i chłodne masz ręce. Za chwilę pójdziemy
własnymi drogami, bo tylko się znamy, nic więcej.
Uśmiechasz się dziwnie, inaczej jak wtedy, gdy było do siebie nam bliżej niż blisko. To było niedawno, a mówi się kiedyś. Dziś tylko się znamy, to wszystko. Pamiętaj to sobie, żebyś sobie to zapisał. Wracamy do programu. <laughs> Kochani Państwo, Ludwik Jerzy Kern.
Wr.
Wr. Gdzie indziej słońca mniej jest na niebie i smutniej i wiele kwaśniej. Lecz nigdzie tak się nie warczy na siebie, jak u nas, jak u nas właśnie. Mijają lata, roczek przed ro- roczek za roczkiem upływa. Do wzajemnego na się warczenia tryk mamy od piastów chyba. Warczy się u nas we wszystkich sferach od rana do wieczora. Konduktor warczy na pasażera, pasażer na konduktora. Warczą na siebie teściowa z zięciem, warczą najczęściej dlatego, aby po prostu swoim warknięciem ubiec warknięcie drugiego.
Od takich warknięć ludzie na świecie dawno by mieli fioła. W każdej gromadzie, w każdym powiecie pełno tych warknięć dokoła. Deszcz ich nie zmoczy, ani posłucha, wyjdź tylko z domu, wystarczy. Zaraz się cudzych warknięć nasłuchasz i sam się zdrowo nawarczysz. Nie da się faktów tych ukryć w cieniu, wieść się po globie niesie. Nawet poznaje się po warczeniu polskie anioły w niebiesie. Warczenie zaraz dowód dostarcza, jest naszym mieczem i tarczą. Ja także warczę, a na co warczę? Ja warczę na tych, co warczą. Tak bardzo subtelny, delikatny sposób Ludwik Jerzy Kern pokazywał wszystkie przywary naszego społeczeństwa i na przykład opisywał bardzo trafnie różne okoliczności, między innymi taką okoliczność jak w balladzie o guanie.
Już dawno miała wejść.
Raz pewnym... Proszę?
Już dawno miałaś wejść.
No ale zagajałam. Raz pewne rano nakazano, by mówić krem na guano. Bo co tu gadać, proszę pana, za dużo wokół tego guana. Natychmiast też porozsyłano rozporządzenia dyrektywne, że kto na guano powie guano, ten zaraz płaci grzywnę. A tak się problem rozwiąże piknie. Nie będzie słowa guano, guano zniknie. Dzięki sprytnemu chwytowi temu nastała epoka kremu. Spadło ze wszystkich ohydne brzemię, choć dalej grzęźli, to grzęźli w kremie, z pewnym zachwytem każdy mógł wołać. Ach, ileż kremu dookoła! W czasie pogwarek jeden drugiego karcił wytwornie, no, krem ci do tego. Albo od żon wysłuchiwali, znów zamiast premii krem ci dali. Mogłabym dalej snuć ten temat, zakończę go jednak w udręce. Zniknęło guano, guana nie ma.
A kremu jest coraz więcej. Kremu jest coraz więcej. Kremu jest coraz więcej. I jeszcze na taką tradycyjną nutę nowy Kossak. Chorze dziewczę płacze, konik nóżką grzebie. Polacy od wieków twardzi są dla siebie. Francuz Francuzowi funduje ślimaka, a Polak najchętniej podgryza Polaka. Hiszpanowi Hiszpan gra na tamburynie, Polak Polakowi wciąż podkłada świnie. Włoch tak kocha Włocha, jak pawica pawia, a Polak Polaka do wiatru wystawia. Anglikowi Anglik robi przyjemności, Polak Polakowi przykrości, zazdrości. Konik nóżką grzebie, płacze dziewczę chorze, Polak do Polaka z pyskiem albo z nożem. Rzadko Polakowi Polak dobrze zrobi, takie to już nasze narodowe hobby. A tak by się chciało wstawić do czytanki, że Polak i Polak to są dwa bratanki. Kochani Państwo, jedne za nami, drugie przed nami.
To, to znaczy ty przed tym o te wybory ci chodzi.
Mówię o, mówię o wyborach także. Jedne przed nami, drugie, jedne za nami, drugie przed nami. Po drodze wakacje, także można się nad tym wszystkim mocno zastanowić.
Ty, ty nie jesteś w stanie tutaj trochę wyciszyć nic.
Ale żebyście Państwo mieli taką prostą, dobrą drogę, to Artur Andrus też ma wskazówkę.
Tu nie jesteś w stanie wyciszyć. Troszkę.
My ją y, przy pomocy muzyki Edwarda Zawilińskiego, że tak podkreślę tutaj na miejscu, my, my tę drogę i to przesłanie Państwu chcemy przypomnieć, żeby tak przez wakacje sobie je utrwalić. Proszę.
Chłopcy, zejdźcie.
Tak. Chłopcy, zejdźcie z plakatów. Wróćcie wy, chłopcy, do domu.
A bo to wasza zabawa, potrzebna chłopcy dziś komu? Czyście spytali swych dzieci, czy któryś z was się odważył zapytać, co one czują, gdy ktoś wam maźga po twarzy, kiedy na czołach gwiazdy, a na policzkach skazy, kiedy przy waszych nazwiskach piszą brzydkie wyrazy, a może one się wstydzą ojcom wagi państwowej powiedzieć, że wolą na ryby i że chcą waty cukrowej. Chłopcy, zejdźcie z plakatów. Zdejmijcie z broni bagnet, wróćcie do swoich dziewczyn. Powiedzcie im, że są ładne, a nie, że białe, że czarne, że wielka rodzina Polaków, że wspólny dom, że ojczyzna. Obierzcie chłopcy ziemniaków, napijcie się chłopcy mleka. Stoi na półce z miodem. Zajmijcie się chłopcy sobą. Po co od razu narodem? A tak prawdę mówiąc, to wszystkich chyba bym się o to zapytała, <laughs> którzy się do tego rwą wszystkiego. Ale cóż, to jest tak, u nas to jest tak, jak właśnie w tej piosence, która nadchodzi, tak? Może najpierw zróbmy restrukturyzację teraz. Tak, tak. Gdzieś w odległej krainie, na przedmieściach, wyżynie mieszka naród zgnębiony przeszłością. Niepozorny, swarliwy, pracowity, kłótliwy i pyszniący się dawną wielkością. Każdy zatem się szczyci, że bywali polnici waleczności przykładem i męstwa. Gdy chwytali za wiosła, fala sama ich niosła, odnosili w regatach zwycięstwa.
Niech powraca więc gloria, nakazuje historia chwalebnego coś zrobić dla kraju. Zlustrowano gromadę, powołano osadę do zawodów, wzywając Kitajów. Zarządzono treningi, zgrupowania, mitingi, relaksacje, więc forma wciąż rosła. Sam krajowy specmajster naoliwił wichajster oraz siebie, osadę i wiosła. Wszystko jednak zawodzi, gdy dzień regat nadchodzi, tim polnitów hen z tyłu zostaje. Na nic doping narodu, choć łódź płynie do przodu, zwyciężają mizerne Kitaje. Wielka rozpacz w narodzie, który mądry po szkodzie zespół śledczy do sprawy powoła. Tenże pośród gawiedzi wydarzenia prześledzi i ustali winnego chochoła. Po miesięcznym mozole raport leży na stole, jednoznacznie z ustaleń wynika. Rywal nam się kojarzy z grupą ośmiu wioślarzy, oprócz jeszcze jednego sternika. Dodać przy tym wypada, że Polnitów osada powołana wśród swarów i krzyków, wykazując brawurę, miała inną strukturę, jeden wioślarz i ośmiu sterników. Jeden wioślarz i ośmiu sterników. I jakże to dzisiaj się składa? Przecież dzisiaj, dzisiaj jak, jak słyszymy ilość wiceministrów i ministrów bez teki naszego rządu, no to rzeczywiście jest tylko jeden wioślarz, no nie? Nawet nie będę wskazywać, kto nim jest. Chłopacy, tak, Polacy.